Cześć, witam Was serdecznie. Z drugiej strony mikrofonu Krzysiek Wojteczko. No, dzisiejszy podcast będzie nietypowy, dlatego że zacytuję Wam wiadomość, zacytuję Wam maila, jakiego otrzymałem dosłownie pół godziny temu, a którego nadawcą jest Elementor, twórcy Elementora. Informują o zmianach, które zostaną wprowadzone dziewiątego marca, więc dokładnie za miesiąc. Dziś mamy dziewiąty dzień lutego, natomiast dziewiątego marca coś się wydarzy. Pytanie co? No jeszcze w tym momencie Wam nie powiem. Chciałbym, żebyście posłuchali tej wiadomości. Zaraz ją sobie zacytujemy. Ja gdzieś tam między wierszami będę też wrzucał swoje małe dygresje. Natomiast powolutku, krok po kroku dojdziemy do zmian, jakie szykują się za miesiąc. No dobrze, posłuchajcie. Nie chcemy odrywać się od pracy nad świetnymi stronami, ale chcemy poinformować Cię, że aktualizujemy nasze plany Pro. dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dodamy nowe plany subskrypcji o nazwach Studio i Agency, a także zaktualizujemy plan Expert, aby jak najlepiej dostosować się do rosnących potrzeb naszych użytkowników. Te zmiany będą miały zastosowanie tylko w odniesieniu do nowych zakupów. Jeśli korzystasz z aktywnego planu subskrypcji, nic dla Ciebie się nie zmieni. No i tu pierwsza dygresja. Już czujecie <laughs> pismo nosem, <laughs> prawda? No, pewnie tak. Coś się zmieni. Co? No pewnie ceny. No, dokładnie tak. Zmienią, zmienią się ceny planów abonamentowych. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że zmienią się one tylko i wyłącznie dla nowych zakupów. A więc jeżeli macie już wykupioną licencję na Elementora, to śpijcie spokojnie, bo nie będziecie musieli gdzieś tam za rok przy odnowieniu płacić więcej. Tak? Zachowujecie te warunki, jakie macie dotychczas. No dobrze, posłuchajcie dalej. Odkąd uruchomiliśmy Elementora cztery i pół roku temu, ewoluowaliśmy od skromnego narzędzia do tworzenia stron w kompleksową platformę. Platformę, z której korzysta całkiem spora społeczność i ponad siedem milionów witryn. Ponieważ nadal rozwijamy ten projekt, nasza nowa struktura planów ma na celu dalszy jego rozwój, a także zaspokojenie różnych potrzeb, przy jednoczesnym zachowaniu tej samej przystępnej ceny na poziomie podstawowym. No właśnie. Więc w końcu zmienią się te ceny, czy się nie zmienią? <laughs> No nie powiem jeszcze, posłuchajcie dalej. Co pozostaje bez zmian?
Wszyscy obecni użytkownicy z aktywną subskrypcją Pro zachowują te same warunki na, te same warunki dla subskrypcji, jaką posiadają. Tak? Czyli to już o tym mówiliśmy. Plany Personal i Plus nie zmieniają się pod względem ceny i usług. Czyli mowa o tych dwóch najtańszych planach. Pierwszy dla jednej strony za czterdzieści dziewięć dolarów i drugi dla trzech stron za dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. To pozostaje bez zmian. A więc bez względu na to, czy już macie Elementora, czy zdecydujecie się na niego w, nie wiem, w maju, w czerwcu, to te ceny się nie zmienią. To, co aktualnie mamy u nich na stronie, to będzie obowiązywało również później. E, jedyne, co się zmieni, to nazwy. Nazwy tych planów, a więc będą się teraz nazywały Essential i Advanced. Tyle. Tyle, jeżeli chodzi o te dwa plany. Natomiast co się zmieni? Zmienią się plany eksperckie. I teraz dla, no, tak żebyśmy mieli lepsze porównanie. Aktualnie mamy plan ekspercki jeden. On kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów i pozwala uruchomić Elementora na tysiącu witryn. Tak? Czyli możemy mieć tysiąc instalacji. Jeżeli mamy agencję, jesteśmy freelancerem, to spokojnie możemy obsłużyć do tysiąca klientów, wykorzystując tę licencję, która kosztuje nas sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów rocznie. No właśnie, więc pojawią się dwa nowe plany. <laughs> Ale nadal będzie też ten plan za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Czyli tak naprawdę będą trzy plany eksperckie. Będą trzy plany eksperckie. Pierwszy będzie za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, tak jak teraz, ale uwaga, uwaga, i to jest ważne. Ten plan będzie pozwalał uruchomić Elementora na, no właśnie, i tu jak myślicie, na tysiącu witryn? To zostanie zachowane? Pewnie nie. <laughs> No pewnie już, już, już podejrzewacie, że nie. pięćset? dwieście pięćdziesiąt stron? Nie, słuchajcie, dwadzieścia pięć. Tylko i wyłącznie dwadzieścia pięć. Także ogromna różnica. W tej chwili za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów macie tysiąc stron. Od dziewiątego marca, jeżeli później zdecydujecie się na zakup takiej licencji w tej cenie, będziecie mogli uruchomić Elementora tylko i wyłącznie na dwudziestu pięciu stronach. A więc w sytuacji, gdy planujecie uruchomić agencję, planujecie zacząć działać jako freelancer, chcecie tworzyć strony internetowe w oparciu o WordPressa i Elementora, no to w tym momencie jest naprawdę najlepszy moment na to, żeby zdecydować się na zakup, bo jeżeli w tym momencie kupicie aktualną wersję ekspercką za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, będziecie mieli ją cały czas, tak? Ona nie zostanie zmieniona, a więc będziecie mogli uruchomić Elementora dla blisko tysiąca swoich klientów, tak? Bo zakładam, że też będziecie chcieli na swoich projektach uruchamiać. Więc to jest naprawdę istotna informacja, stąd też zdecydowałem się Wam przekazać ją, żebyście mogli zastanowić się na spokojnie, bo mamy jeszcze miesiąc, a więc sporo czasu tak naprawdę, żeby gdzieś tam sobie to przemyśleć i poukładać w głowie. No dobrze, ale posłuchajmy, co się, co, co, co jeszcze dalej mamy w tej wiadomości. Um, co nowego? A więc dwa nowe plany przeznaczone dla większych zespołów i użytkowników z większą bazą klientów. Będzie to plan Studio, który dostępny będzie w cenie czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów i pozwoli uruchomić Elementora na stu witrynach, na stu stronach. I kolejny plan, który pozwoli nam uruchomić Elementora na tysiącu stron, jednak będzie on kosztował dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, czyli prawie tysiąc. No więc zobaczcie, w tym momencie za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów macie tysiąc, natomiast od dziewiątego marca, jeżeli po dziewiątym dniu marca zdecydujecie się na podobną, podobną, podobny zestaw, tak, czyli na taką ilość licencji, będziecie musieli zapłacić pięć razy więcej. tysiąc dolarów. No właśnie, więc już chyba nie muszę tego jakoś specjalnie komentować. <laughs> Nowe plany, które pojawią się na, w Elementorze, będą miały dodatkowo dostęp do wsparcia V I P, tak? Będzie dostępny czat dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu, więc w razie jakichkolwiek problemów będzie można się zwrócić do nich o pomoc. No, będzie też można oczywiście otworzyć profil w sieci ekspertów, coś takiego Elementor prowadzi. No dobrze, przeczytajmy jeszcze końcóweczkę. Wciąż wprowadzamy znaczące ulepszenia w zakresie pomocy technicznej. No właśnie, a więc tu Elementor koncentruje się w tym momencie dość mocno nie tylko na rozwoju samego narzędzia, ale także na tym, żeby no, wzmocnić yy, tą jakość obsługi klienta, ponieważ użytkowników Elementora przybywa <laughs> lawinowo, no w związku z tym mają również całą masę problemów i z tymi problemami idą do kogo? No idą właśnie do producenta, do twórcy. I ten twórca biedny musi jakoś te wszystkie zapytania obsługiwać. Nie wyrabia na zakrętach, w związku z czym musi inwestować nie tylko w rozwój narzędzia, ale także w lepszy support. No właśnie, więc wciąż wprowadzamy znaczące ulepszenia w zakresie pomocy technicznej. Od, a także czasów odpowiedzi, tak, i, i, i rozwiązywania tych problemów, które są zgłaszane. W tym roku zamierzamy ponownie podwoić nasz zespół wsparcia, tak jak zrobiliśmy to w dwa tysiące dwudziestym roku. A więc no, mówiąc krótko, koszty utrzymania firmy rosną, w związku z tym trzeba <laughs> pomyśleć nad zmianami planów abonamentowych, tak żeby, żeby pojawiło się troszeczkę więcej środków. No, z jednej strony będą oczywiście inwestowane w rozwój Elementora, z drugiej strony będą inwestowane w lepszy, w lepszy support. Także mam nadzieję, że to tylko wyjdzie na, na dobre. Natomiast no, owszem, jeżeli, jeżeli będziecie planowali uruchomić agencję albo podziałać jako freelancer, no to koszty tysiąca dolarów dla większej ilości niż dwadzieścia pięć stron będą spore, prawda? Będą spore. No więc jeżeli teraz się nie zdecydujecie, no później pewnie <laughs> będziecie mieli twardy orzech do, zgrzy- do zgryzienia. Być może zaczniecie rozważać jakieś inne buildery. Na przykład stwierdzicie, że może jednak dobrze by było się zaprzyjaźnić z Divi. Hmm? Chociaż ja akurat nie, nie preferuję, kompletnie nie preferuję tego buildera, jakoś nie, nie przekonał mnie do siebie. Przez jakiś czas pracowałem z Divi, ale, ale to był epizod trwający mniej więcej rok i, i zrezygnowałem w momencie, kiedy, kiedy trafiłem na Elementora. Natomiast niewątpliwie tych builderów jest, jest więcej, między innymi bardzo sympatyczny, bardzo fajny builder, jakim jest Oxygen, generujący no, mocno zoptymalizowany kod, przynajmniej w porównaniu do Elementora czy do innych podobnych narzędzi. Ale o tym będziemy jeszcze pewnie nieraz sobie mówili. Pewnie pojawią się materiały na PoznajWP, pojawią się być może też materiały na kanale YouTube, zobaczymy. No w każdym razie wracając do tych zmian, jakie szykują się od dziewiątego marca, no to widzicie, zmienią się ceny. Oczywiście zmienią się ceny tylko i wyłącznie dla tych planów przeznaczonych dla agencji czy dla freelancerów, a więc dla osób, dla firm, które wykorzystują Elementora na większej ilości stron. Natomiast w przypadku, gdy pracujemy z jedną stroną, z dwoma, z trzema, no to tutaj praktycznie żadnych zmian nie będzie. A nawet jeżeli tam będziemy chcieli uruchomić dziesięć stron, no to i tak zapłacimy sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, czyli tą licencję, wykupimy sobie tą licencję, która pozwoli nam uruchomić Elementora na maksymalnie dwudziestu pięciu stronach i to też będzie dla nas wystarczające i można by powiedzieć, że no nie będzie to miało znaczenia, czy, czy, czy wykupimy teraz i będziemy mieli możliwość uruchomienia Elementora na tysiącu stron, czy zakupimy sobie po dziewiątego marca i będziemy mieli możliwość uruchomienia Elementora na dwudziestu pięciu stronach, no bo potrzebujemy fizycznie dziesięć i, i, i nic więcej. No, tylko i wyłącznie w sytuacji, kiedy te dwadzieścia pięć stron nie będzie dla nas wystarczającym poziomem, no wówczas te koszty będą już znacznie, znacznie wyższe. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, zapraszam na kolejne podcasty, zapraszam oczywiście na, na kanał YouTube, zapraszam na platformę poznaj w p kropka p l, zapraszam w końcu też na, na bloga, na jak zrobić stronę. Um, do zobaczenia, do usłyszenia. No właśnie, cały czas jeszcze się mylę, to są moje <laughs> dopiero początki, jeżeli chodzi o podcasty, więc ciągle wydaje mi się, że stoję przed kamerą, więc nie, nie do zobaczenia, jeżeli chodzi o podcasty, do usłyszenia.